O, szlak! Ej, co jest? A! Akari! No ja wiem, że nic nie wiem. Raju, jest tak ciemno. Nigdy nie zostałam aż tak do późna w szkole, ale hej, to dla mojego klubu. Racja, to też jakiś sposób, żeby uciec przed nudą. Och. Więc może oficjalnie dołączysz do klubu, Akari? Powiedziałam, że to tylko na chwilę. Nie będę się irytować, jeżeli nie robiłam tego do tej pory. Wiesz, że tylko niepotrzebnie utrudniasz, prawda? To mogłoby być bardziej relaksujące, codzienne, no i dla zabawy, widzisz? Och, racja, ale i tak podziękuję. Zresztą już trochę za późno na dołączenie do klubu. Ech. Raju, Akari, to niebezpieczne, by jednocześnie iść i pisać wiadomości, wiesz? Dostałam powiadomienie. Ha? To od Akari. Za nami ktoś nas śledzi. Naprawdę? O Raju, co robimy? Szybko, skręcamy. Do głównej ulicy. Najpewniej nie pójdzie za nami, jeżeli będzie pod obserwacją innych. A ty? Ja będę szła dalej. Nie ma opcji. To ryzykowne. Nic mi nie będzie. Zadzwonię na gliny, jeżeli będzie taka potrzeba. Powiedziałam nie. Do domu już. Ja sobie poradzę. Nie utrudniaj. Dobranoc. Co jest? Jeszcze mi każcie uciekać. Do jutra. Dobranoc. Dobranoc. Niedobrze. Ej, co jest, że ja nagle mam ciary w tej grze? O, szlak. Oczywiście, że za nią. Oczywiście, że to zrobiła. Miała rację. Ta osoba za nami podąża. Akari! Co tu się dzieje? Wciąż za mną idzie. Najpewniej jakiś łobuz. Może powinnam już teraz zadzwonić na gliny. Ale jeżeli się mylę... Chyba że to jest Sakura. Będę szła dalej. Okej. Okay. Nie będę opuszczać głównej drogi. Ani nawiązywać interakcji z innymi ludźmi. I zobaczymy, co się wtedy stanie. O, szlak. Ej, jakby serio? Nie.
Cholera. Główna droga. Zniknął. Najpewniej uciekł. Co za strata czasu. What? Okej. Znaczy opuszczać głównej drogi. Czy ja mam się trzymać z daleka od głównej drogi? I od ludzi. Nie. Okej. To gdzie ja mam iść? Okej. Niedobrze. Tu powinno być dobrze, w porządku. Przepraszam. Jesteś tu, prawda? Pokaż się. Chyba że to jest ta nieśmiała dziewczyna. Wiem, że tutaj jesteś. Zróbmy to szybko. Zaczynasz mnie niecierpliwić. Mhm. O co chodzi? Masz jakiś problem? Jeżeli nie odpowiesz, dzwonię na gliny. O, szlak. Ej, co jest? A! Akari! Akari, nic ci nie jest? W porządku. Po prostu nakopał mi do dupy. A? To ma arty w ogóle. Wow, co robimy? Policja! Musimy zadzwonić na policję! W porządku, nic mi nie jest. Nie może być! Zostałaś zaatakowana przez jakiegoś obcego. Powiedziałam, że jest dobrze. Nic mi nie jest, jestem zmęczona, wracajmy. W porządku, jeżeli tak twierdzisz, Akari. Ale na pewno nic ci nie jest? Ta, co ważniejsze, umieram z głodu. Chodźmy. Coś jest nie tak. Co tu się właśnie odwaliło? To już drugie zajęcie, a Akari dalej nie ma. No i nie ma jej online. Czy naprawdę została ranna w takim razie? Zastanawiam się, czy poszła na policję. Co robić? Nie mam pojęcia. Och, Abe. Spóźniona, co? Pośpiesz się i siadaj. Tak, tak.
Akari, Raju, tak się martwiłam, kiedy się nie pokazałaś. No i zostawiłaś mnie bez słowa. Ach, przepraszam. Poszłam do szpitala z samego rana. Do szpitala? Ale czy coś się stało tej poprzedniej nocy? Byłaś ranna? Po prostu kilka siniaków na tyłku. E, można powiedzieć, że byłam tylko troszkę ranna. To nic wielkiego. Ale poszłam do szpitala, bo musiałam. Nie martw się o to. Musiałaś? Co to znaczy? Och, no wiesz, powiem ci po szkole. W każdym razie mogłabym przepisać twoje notatki z pierwszych zajęć? Jasne. Po szkole? Dlaczego mam czekać aż do końca zajęć? Czy to możliwe? Dlaczego tutaj? Nie mogłyśmy porozmawiać w klubie socjalnym? Znaczy, Battles tam jest. Jakby nie patrzeć, on wciąż jest nauczycielem, więc mógłby się zmartwić, gdyby usłyszał, że zostałam zaatakowana. Em, hej, więc wybrałaś czas klubowy, by porozmawiać o tym ataku. Więc to, co zrobił ten nieznajomy, ma jakiś związek z naszą pracą, prawda? Z naszym śledztwem w sprawie Natsume. W zasadzie... Pozwolę sobie to powiedzieć. Znaczy ta osoba zaatakowała cię, dlatego że ją wypytywaliśmy, tak? No cóż, bardzo dobrze podejrzewasz, Aoi. Kiedy zostałam zaatakowana, wsadził mi to do kieszeni. Trzymajcie się z daleka od Natsume? O co tu chodzi? Kiedy dostajesz coś takiego, to byłoby kiepskie, żeby iść na gliny. To nie tak, że jesteśmy całkowicie bez winy. Czemu? My właśnie zostałyśmy zaatakowane na ulicy w środku nocy. To ty jesteś ofiarą. Prawda, że zostałam zaatakowana, ale wtedy zapytają, czy zrobiłaś coś, co mogło go sprowokować. No i jakby nie patrzeć, prowadziłyśmy śledztwo, które działało ludziom na nerwy. Prawda jest taka, że wszyscy zainteresowani nas odrzucili. Czy to możliwe, że to ktoś z tej piątki, którą przepytywaliśmy? Założę się. Ja już mam nawet podejrzanego. Ha? Zorientowałaś się? Kto nas zaatakował? Nie widziałam jego twarzy. Miał maskę i kaptur, ale kiedy chwycił mnie za gardło, zorientowałam się. Te słowa utwierdziły mnie w przekonaniu na jakieś osiemdziesiąt procent, ale nie jestem całkowicie pewna. Kto? Kto cię zaatakował? A ty jak sądzisz? Hej, Akari, nie baw się ze mną w ten sposób! Nie bawię się. Krew uderzyła ci do głowy, Aoi. Uspokój się i pomyśl. Szybko się zorientujesz. Nie każcie mi zgadywać, hej.
Hu, hu, hu. O szlak. Um, ale... Czy to nie Miyaki mówiła nam? Chociaż z drugiej strony, oha. Strzelam w Miyaki. Kiedy chwycił mnie za kołnierz, ja chwyciłam go za rękę, wystarczająco mocno, by zagłębić w niej paznokcie. Okej, gdyby to była Miyaki, nie sądzisz, że byłabym zgubiona? Umięśnione dłonie to jej życie. Okej, ktoś, kto mnie zaatakował, nie pozwoliłby sobie na coś takiego, więc to nie Miyaki. Eee... Więc Sakura. Ja strzelam od początku. Ona jest taka mała, tego samego wzrostu co ty. Przy tej różnicy siły bez trudu bym ją odepchnęła. O ile Sakura nie byłaby zaskakująco silna, to żaden przeciwnik, więc z całą pewnością to nie ona. To co? Po prostu nasz rodzynek? Więc tak uważasz, Aoi. Hmm, złóżmy mu wizytę. Chodźmy. Jakby come on. Jeśli chłop jej nakopał, ho, ho, ho. Witam serdecznie. Hej, Yasuka, masz chwilę? Czekaj, czy on ma zabandażowaną rękę? Taki trochę kaka vibe? Eee, chwilkę na co? Przepraszam, ale nie chcę z wami rozmawiać. Przepraszam. Yasuka, masz ranną rękę, ha? Skąd te bandaże? Nic ci nie jest? To nie twoja sprawa. Naprawdę? I to nie ma żadnego związku z nami. E, skoro tak twierdzisz, w porządku. Przyszłyśmy tutaj, bo uznałyśmy, że tak wypada. Co ty masz na myśli? Może porozmawiamy gdzie indziej. I żebyśmy mieli jasność, mówiąc, że to ma związek z tobą, sądzę, że ma też związek ze mną. Osobiście dla mnie będzie w porządku rozmawiać nawet tutaj. O czym chcesz rozmawiać? Co jest? Czemu ty masz kij? Ty zły gościu! Co ty sobie myślałeś, atakując nas w ciemności? Czy my naprawdę robimy coś tak złego? Jeżeli chociaż podniesiesz rękę na Akari, nie pozwolę ci. Nie mam pojęcia, o czym mówisz. Wyjaśnisz? Och, wystarczy. My wiemy prawdę, nieważne czy będziesz udawał głupiego, czy też nie. I tak, byłam w stanie zranić się w rękę, kiedy zagłębiałam w niej paznokcie, ha? Przepraszam. Czy te bandaże są tylko po to, żeby ukryć rany? Ach, mam to gdzieś.
Kiedy chwyciłeś mnie za kołnierz, byłam pewna, że to męska dłoń. Z pewnością nie mogła być kobieca, no i wydawały się wystarczająco umięśnione. Pasowałyby tylko do faceta. Gdyby chodziło tylko o człowieka, pomyślałabym, że to jakiś zwykły degenerat. Ale wcisnąłeś mi ten list. Trzymaj się z daleka od Natsume. Napisane w taki sposób na pewno znaczy coś więcej niż tylko nie drążcie tematu Shiori Natsume, prawda? Chociażby drugą Natsume, czyli Sakurę i całą jej rodzinę. Do nich też mamy się nie zbliżać, prawda? Kiedy odwiedziliśmy dom Natsume, jej matka powiedziała, że będziecie mieli razem kolację i że Sakura też musi tam pójść. Podczas naszego ostatniego spotkania powiedziałeś, byśmy nie wpychali nosa w nic, co ma związek z Natsume. Ach, więc musiałeś o tym słyszeć, prawda? Nie tylko o tym, że się nie poddałyśmy, ale że poszłyśmy do jej domu. Od matki Natsume mogę się założyć. Jako że obiecałeś chronić sekret Shiori, musisz mieć pewność, że będziemy trzymać się z daleka od całej rodziny. Więc wtedy co zrobiłeś? Czy bałeś się, że nie tyle poznamy jej sekret ukryty w domu, ale że wyciągniemy go od jej rodziny? Bo po rozmowie z matką Natsume wygląda na to, że ona nie ma pojęcia, że jej córka ukrywała cokolwiek. No i Sakura wygląda na to, że ona poznała sekret Shiori. I to jest problem. Więc napisałeś ten list, by trzymać nas z daleka od Natsume i od Sakury. Zastanawiam się, czy zaatakowałbyś nas po raz drugi, gdybyś musiał. Chciałeś nas nastraszyć. Byłeś pewien, że wtedy się poddamy i przestaniemy drążyć temat, bo to nie przyniesie nic dobrego, prawda? Ale popełniłeś błąd, obierając mnie na cel. Przykro mi to mówić, ale ja wcale nie byłam przerażona, a finalnie skończyło się tylko na kilku siniakach na tyłku. Mogłoby być inaczej, gdybyś zaatakował tę malutką tutaj, ale wtedy oczywiście nie zawahałabym się przed pójściem na policję. Nie mam pojęcia, dokąd to zmierza, ale wygląda na to, że wierzysz, że to ja cię zaatakowałem. Tyle, że twoje wyjaśnienia nie mają sensu. Brakuje ci dowodów. Gdzie jest dowód? Nie mam w planach pokazywać ci dowodów, byś twarzą w twarz wyznał mi, że to zrobiłeś. To nie jest jakiś program detektywistyczny. W ogóle nie ma powodów do szukania dowodów. Zostawmy to zawodowcom. No i będę z tobą szczera. Nawet jeśli nie jesteś winny, to nie ma dla mnie znaczenia. Co to ma znaczyć? Czego ty w ogóle chcesz?
Jesteś wolny w łapaniu faktów, nie? Dzisiaj byłam w szpitalu i dostałam potwierdzenie. To było tylko kilka siniaków. Obdukcja to tylko kawałek papieru, ale znacznie ułatwia sprawy, jeżeli zgłosić się na policję. Więc to było pierwsze, co zdobyłam dzisiaj rano. Nie tylko cię podejrzewam, ale jestem pewna, że jesteś winny. Mam raport potwierdzający moje rany. No i mam świadka. W skrócie, jestem całkowicie przygotowana, by iść na policję, ale to zależy od mojego nastroju. To nie wszystko. My, biedne, zaatakowane dziewczęta, mogłybyśmy zacząć głośno zastanawiać się, czy zgłosić to na policję. Zeszłej nocy zaatakowano mnie na ulicy. Jestem pewna, że wiem, kto to zrobił. To Samikuza z Iris Academy. Sądzisz, że powinnam iść na policję? Ho? Nie znasz go? No wiesz, Samikuza, syn właściciela firmy. Coś w tym rodzaju. Więc zapytam jeszcze raz, jaki jest sekret Natsume, który tak ukrywasz? Rozumiem, więc to jest twój cel. W zamian za to, że nie wydasz mnie policji, mam ci powiedzieć jej sekret. Oskarżanie mnie bez dowodów. Jesteście niemożliwe. Mam gdzieś, czy usłyszę to od gościa, który zaatakował kobietę w środku nocy. Naprawdę sądzisz, że jesteś lepszy od nas? No i jesteś w błędzie, jeżeli chodzi o naszą dwójkę. Aoi nie ma z tym żadnego związku. Pomijając to, że teraz jest moim ochroniarzem. To ja chcę z tobą rozmawiać. I ja zastanawiam się, czy iść na gliny. I jestem tą, która chce poznać sekret Natsume. Do tej pory Aoi nie miała pojęcia, co chcę ci powiedzieć, prawda, Aoi? E, tak, nie miałam pojęcia, ale widzisz? Więc przestań ją obwiniać. Pomijając to, że nas krytykujesz, zacznijmy w końcu rozmawiać o sekrecie Shiori Natsume. Zaczynam być zmęczona czekaniem. Mój Boże, kobieto. Więc chcecie poznać jej sekret, nieważne co. Chociaż nie mam pojęcia dlaczego. Nie powiem wam nigdy. Jesteś pewien? Tak. Nawet jeżeli to sprowadzi na mnie problemy kryminalne, nawet jeżeli nadszarpnę honor mojej rodziny, nie powiem wam.
Moja decyzja o poślubieniu Shiori nie była tylko z powodu tego, czego oczekiwali rodzice. To było coś specjalnie dla mnie. Pewnie już się zorientowałyście, ale to nie tak, że kochałem Shiori w sensie romantycznym. Zresztą ze wzajemnością. Shiori miała zamiar odmówić poślubienia mnie. Pewnego dnia nasza dwójka o tym porozmawiała. Shiori wyznała mi, że ma sekret, którego nie może nikomu zdradzić. I to taki, który wolałaby zachować tylko dla siebie. Czy ona faktycznie wolała kobiety? Ale uznała, że to byłoby nie fair odrzucić małżeństwo bez mówienia mi o tym. Taką uczciwą osobą była. W odpowiedzi sam zaproponowałem jej małżeństwo. Z własnej woli, nie moich rodziców. Shiori była zaskoczona, ale kiedy wyznałem jej swoje prawdziwe uczucia, zaakceptowała je. I podziękowała. Razem się śmialiśmy, obiecując, że staniemy się bliską rodziną. Od tego dnia zaangażowaliśmy się. I to naprawdę. I wtedy Shiori... Shiori bała się, że Sakura pozna jej sekret, że ciężar, który niosła, kiedyś spadnie na Sakurę i spowoduje jej cierpienie. Bała się, że to się wydarzy. Dlatego Shiori upewniła się, że jej sekret pozostanie nieznany Sakurze. Shiori jest dla mnie cenna, więc będę ją chronić. Mam szacunek do Shiori i to się nigdy nie zmieni. Chciałbym być wobec niej szczery, więc zdecydowałem się, że nigdy nie opowiem o sekrecie Shiori w całym swoim życiu. Koniec końców zostałem bandytą, który atakuje ludzi w środku nocy. Jeżeli to wyląduje w moich aktach albo spowoduje, że moi rodzice się zdenerwują, niech tak będzie. Rozumiem. Rozumiem. Akari! Byłam pewna, że moim przeciwnikiem z wczoraj byłeś ty, ale wygląda na to, że się myliłam. Przepraszam. Dziękuję za to, że zgodziłeś się na rozmowę. Idziemy do domu, więc mógłbyś wyrzucić te śmieci? Och, racja. Więcej się nie zobaczymy, więc wyluzuj. Nie, to ja powinienem przeprosić. Em, cóż, żegnajcie. Zrobiłabym to samo. O, zrobiłabym to samo. Hej, Akari, dlaczego podarłaś ten list? To był doskonały dowód na to, że zostałaś zaatakowana, więc lepiej byłoby go zatrzymać.
To tylko byłoby obciążeniem dla Yosuki. Jako że obiecał sobie, że niczego nie powie, skończmy z nim. Nigdy tak naprawdę nie planowałam pójść na policję. Ja zrobiłam obdukcję dla pewności, ale to tylko strata kasy. Bycie odpowiedzialnym za to, żeby rozpocząć sprawę kryminalną, to tylko połowiczne rozwiązanie. Nie możemy tego zrobić. Co więcej, ciężko powiedzieć, co Yasuka mógłby jeszcze zrobić, jeżeli bardziej go przyciśniemy. Najlepiej będzie się tym nie przejmować. Więc skończmy z Yasuką. Przepraszam, Aoi. Czy było coś jeszcze, o co chciałabyś go zapytać? Nie, w porządku. Jest dobrze. Jesteśmy. Co teraz? Idziemy do pokoju studenckiego? Um, Akari? Hm? Wiem, że właśnie wróciłyśmy do szkoły, ale czy to będzie w porządku, jeżeli odwołamy swoje zajęcia? Dla mnie w porządku, ale dlaczego? Po prostu chciałabym więcej pomyśleć o śledztwie Natsume. W porządku, chociaż byłaś całkowicie pewna siebie, kiedy chodziło o odkrycie prawdy dzień wcześniej. Ja wciąż chciałabym odkryć prawdę, uwierz mi, ale nie sądzę, że chcę ją kosztem tego, że ktoś zostanie zraniony, Akari. Wygląda na to, że czujesz się odpowiedzialna, ale to ja pozwoliłam się zaatakować, wiesz? Próbowałaś mnie zatrzymać. Mówiłaś, że to niebezpieczne. Zmusiłam go do ataku przez moją ciekawość. Moje rany to nic wielkiego, więc nie martw się nimi. Nie ma powodu, by wycofywać się tylko dlatego. Nie, jeżeli tego nie chcesz. Dziękuję. Ale... Ale z drugiej strony, jak długo prowadzę to śledztwo, nikt mnie nie wspiera. Nikt mi nie pomaga. W tym wypadku jest za to sporo osób, które mają coś przeciwko mnie. Nazywają mnie obrzydliwą. Brnę naprzód, popychana przez nic innego poza motywacją. Ale właśnie sobie zdałam sprawę, że jej chyba nie mam. Więc chciałabym być sama, by chwilę pomyśleć, czy powinnam to ciągnąć, czy też nie. Rozumiem. Dla mnie to w porządku, więc wykorzystaj czas i pomyśl. Tak, idę do domu. Jako że jesteś ranna, upewnij się, że szybko wrócisz i odpoczniesz, okej, Akari? Do zobaczenia. Podoba mi się, jak to się rozwija psychologicznie. <laughs> Przepraszam, że zawsze zmuszam cię do takich rzeczy.
Ale Akari też tego chce. Och, wygląda na to, że jest przygnębiona. Biedactwo. Zgaduję, że nie mogę jej obwiniać. Nieważne, co powiem. A Aoi jest typem, który się przejmuje. Jest taka szczera. Nie wspominając o obecnej sytuacji. No i patrząc na to, co robimy, mamy niewielu sprzymierzeńców. Jeżeli dochodzenie się przeciąga i każdy powtarza ci, byś trzymał się z daleka, albo że jesteś okropny, można stracić motywację. No i moja oczywista odpowiedzialność za to, że zostałyśmy zaatakowane. Zastanawiam się, czy mogę cokolwiek dla niej zrobić. Trzeba zrobić coś, co przywróci Aoi motywację. Czy są jakieś osoby, które mogłybyśmy przyciągnąć na naszą stronę, jeżeli chodzi o Natsume? Tak, mam pomysł, kto to mógłby być. Jest dziewczyna, z którą miałyśmy troszkę do czynienia, która powinna być łatwa do przekonania. Okej. Muszę zaproponować jej, żebyśmy złożyły jej wizytę. Mam wątpliwości, ale zrobię to.